Wiem, co chcecie powiedzieć, biedny koń, ale akurat konie zimnokrwiste są bardzo silne i bardzo grzeczne. Spotykamy się po raz kolejny na wystawie koni zimnokrwistych w Piątnicy. Frekwencja dopisała. Zobaczcie sami. Panie wójcie, wystawa koni zimnokrwistych na stałe wpisała się w wasz kalendarz wydarzeń. Co w tym roku będzie się działo?
Mamy 20, 21 koników wystawianych plus źrebięta, premiowanie źrebiąt. Są przejażdżki bryczką, przejażdżki wierzchem. Jest też oferta gastronomiczna, więc takich atrakcji i dla dzieci, i dla dorosłych jest dużo, ale sama obecność tutaj, myślę, jest bardzo taka pozytywna. Cieszy mnie to, że dużo całych rodzin z dziećmi przyjechali oglądać koniki. Hodowcy bardzo się cieszą, bo to jest docenienie ich ciężkiej pracy, ich dorobku hodowlanego. No a nic tak ich, jak to oni podkreślają, nie cieszy, jak publiczność jest zadowolona, jak oklaskuje kolejne wystawianie koników. Dlatego chętnie biorą tutaj udział w tych wystawach. I tak jak pani redaktor powiedziała, ta wystawa na trwałe wpisała się w kalendarz ważnych wydarzeń, zarówno hodowlanych, jak i tutaj naszych takich społecznych. I będziemy ją w kolejnych latach współorganizowali ze Związkiem Hodowców Koni.
W tamtym roku bardzo dużo osób zgromadziło się na fortach. Czy w tym roku będzie równie dobrze?
Ja myślę, że już jest bardzo dobrze, jest dużo publiczności. Myślę, że 1,5 tysiąca, 2000 osób odwiedzi tą wystawę i myślę, że w każdych kolejnych latach będzie jeszcze lepiej. Także zapraszam, kto nie był, niech żałuje, niech obejrzy zresztą bardzo dobrą relację na My Łomża, jak zwykle. Natomiast zachęcam do odwiedzenia w latach następnych, bo na pewno będziemy współorganizowali. Jest to piękne miejsce z piękną panoramą Łomży, duża przestrzeń. Myślę, dużo osób zaangażowało się w przygotowanie tej wystawy, chociażby strażacy pięknie rozwiązali parkingi, wszystko ładnie wygrodzone, organizacyjnie dopięte, także warto, myślę, tutaj być.
Dlaczego zdecydowała się Pani przyjść tu z dziećmi dzisiaj?
Dla rozrywki dla nich troszkę.
Fajnie tak spędzić dzień na świeżym powietrzu przy konikach?
Oj, na pewno.
Dziewczyny, podoba Wam się?
Tak? Co jest fajnego, powiedz?
Koniki.
Koniki? A tobie podobają się koniki?
Tak.
Głaskałaś już jakiegoś?
Nie.
A nie boisz się koni?
Nie.
Dlaczego zdecydowała się pani dzisiaj przyjść tutaj z dzieckiem?
Bo lubimy konie. Starsza córka jeździ konno. Jest ładna pogoda.
Fajna taka inicjatywa, wystawa koni?
Bardzo fajna. Oderwiemy się trochę od tych komputerów, telewizorów. Popieram.
Hodowałem kiedyś konie i lubię bardzo te zwierzęta i coś tam w środku jest, sentyment do koni, o tak powiem.
I jak się podoba panu taka impreza, ta wystawa?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo miło. W naszym regionie można coś zobaczyć, przyjechać, trochę ludzi się przyjeżdża.
Powiedz, jak tobie się podoba wystawa?
Mi się bardzo podoba. Są bardzo ładne konie.
Masz taką pasję po tacie? Lubisz też konie?
Tak, bardzo.
Powiedz, mamy jeszcze jednego hodujemy, nie?
No.
Masz konia.
Tak.
Ciężko się hoduje takiego konia. Co trzeba przy nim robić?
No, karmić, wypuszczać, tak na łąkę jakby, dawać mu wody, dużo rzeczy.
Pana koń w Szepietowie został wiceczempionem. Jak wam dzisiaj poszło?
Dzisiaj trochę lepiej, bo został czempionem. No.
Czy trudno jest hodować takiego konia? Co trzeba przy nim robić?
Nie, raczej trudno nie, tylko trzeba trochę no, mieć zamiłowania do tego.
A czas?
Czas, no to znajdzie się. Jak jest trochę zamiłowania, to czas się znajdzie na to.
Jak wygląda taka pielęgnacja takiego czempiona?
No trochę trzeba myć, trochę no trzeba czyścić, no trzeba pielęgnować, no.
A co jedzą?
Wszystko. Zboże przeważnie. Zboże, siano.
Rozumiem, że hodowanie takiego konia jest też kosztowne.
A ja wiem, no kosztowne, tak jak każdy zwierzak, no to jest kosztowny, no ale jak ktoś lubi, to...
A dlaczego akurat konie zimnokrwiste?
Te konie zimnokrwiste mają dużo masy ciała, no i teraz no sprzedaje się dobrze, jest cena dobra na to, no i dlatego ja hoduję takie konie.
A skąd zamiłowanie do koni?
No to po rodzicach.
Zamiłowanie po rodzicach, rozumiem, że swoje pasje przekazał pan też synowi.
Tak, zgadza się, no trochę interesuje się, no tutaj pomaga mnie, dużo pomaga, nie powiem, że nie, dużo pomaga mi tutaj w tych W tych obowiązkach, no.
Będzie z niego dobry hodowca?
No myślę, że powinien być dobry, no. <laughs> Okaże <laughs> Okaże się.
Najlepszy. Po raz kolejny Piątnica pokazała, że potrafi organizować naprawdę dobre rodzinne imprezy. Pamiętajcie, za rok bijemy rekord obecności. Do zobaczenia!